Psalm 45. Zaślubiny króla. Z mego serca płynie piękne słowo. Pieśń moją śpiewam królowi. Język mój jest jak rylec biegłego pisarza. Najpiękniejszy jesteś spośród synów ludzkich. Wdzięk się rozlał na twoich wargach. Przeto Bóg pobłogosławił tobie na wieki. Przypasz do biodra swój miecz, mocarzu, chlubę twoją i ozdobę. Wstąp szczęśliwie na rydwan w obronie wiary, prawa i ubogich, a twoja prawica niech ci wskaże wielkie czyny. Twe ostre strzały trafiają w serce wrogów króla, ludy padają przed tobą. Tron twój, Boże, trwa na wieki, berłem sprawiedliwym berło Twego królestwa. Miłujesz sprawiedliwość, wstrętne ci bezprawie. Dlatego Bóg, Twój Bóg, namaścił Ciebie olejkiem radości, hojniej niż równych Ci losem. Twe szaty pachną mirrą, kasją i aloesem. Z pałaców z kości słoniowej cieszy Cię dźwięk lutni. Córki królewskie wychodzą na spotkanie z Tobą. Królowa w złocie z Ofiru stoi po Twojej prawicy. Posłuchaj, córko, spójrz i nakłoń ucha. Zapomnij o swym ludzie, o domu swego ojca. Król pragnie Twego piękna, on Twoim panem, oddaj mu pokłon. Oto córa Tyru zbliża się z darami, możni narodów szukają Twych względów. Córa królewska wchodzi pełna chwały, w złotogłów odziana. W szacie wzorzystej do króla ją prowadzą, za nią przywodzą do ciebie dziewice jej druhny. Wiodą je z radością i w uniesieniu, wkraczają do królewskiego pałacu. Synowie twoi zajmą miejsce twych ojców, ustanowisz ich książętami na całej ziemi. Przez wszystkie pokolenia upamiętnię Twe imię, dlatego na wieki sławić Cię będą narody.